Cześć, tu Ania. Ze względu na to, że nie możemy się na razie spotkać w gabinecie, chciałabym pokazać Wam kilka prostych ćwiczeń, które możecie wykonywać samodzielnie w domu. Tak naprawdę wszystko, co będzie nam potrzebne, to wygodny strój sportowy, kawałek przestrzeni i mata albo koc, który rozłożycie na podłodze. Zaczynamy. Ja będę wykonywać po cztery do pięciu powtórzeń danego ćwiczenia, ale oczywiście zachęcam Was, żebyście w domu wykonali ich dużo więcej. Zaczynamy od marszu w miejscu. Pamiętamy o tym, żeby oddychać. Robimy wdech i wydech nosem, żeby oczyścić i trochę ocieplić powietrze. Pilnujemy swojej pozycji, staramy się nie garbić, tak? Łopatki są delikatnie ściągnięte w dół kręgosłupa. Staramy się urosnąć do sufitu i w miejscu idziemy. Zróbcie w domu koło minuty takiego marszu. Następnie dodajemy sobie ruchy rąk. Wdech, ręce idą do góry, wydech do dołu. Oddychamy nosem. Wydech i wydech. Teraz stajemy sobie w takiej pozycji, lekki rozkrok, wygodny. Idziemy sobie na boki. Tak, zrobimy skłony w jedną stronę, w drugą, tak żeby cały kręgosłup się rozruszał. Wydech, wdech, wydech. Następnie ręce układamy sobie na biodrach i zaczynamy krążenia. Najpierw w jedną stronę, zgodnie z ruchem wskazówek zegara. Staramy się, żeby krążenia nie były za duże, tak żeby obejmowały przede wszystkim miednicę. I w drugą stronę. Cały czas pamiętajcie o oddychaniu. Świetnie. Następnie ręce ustawiamy sobie na poziomie klatki piersiowej i robimy serię skrętów. Tak jakbyście chcieli jak najdalej spojrzeć za siebie, ale uwaga, biodra staramy się trzymać mniej więcej nieruchomo. Wydech, wdech, wydech, wdech, wydech, wdech. Świetnie. Teraz przechodzimy sobie do pozycji niższych, do klęku podpartego. Tutaj pilnujemy, żeby mniej więcej dłonie były pod barkami, kolana pod biodrami. Ręce rozsuwamy sobie na szerokość nóg i w tej pozycji robimy sobie ruch do kociego grzbietu i do krowiego grzbietu albo końskiego, jak kto woli. Wydech, wdech. Staramy się, żeby pupa za bardzo nie przesuwała się do tyłu i głowa także kończy ruch. Wydech.
Wdech, wydech. Z tej pozycji możecie sobie płynnie przejść do pozycji jaszczurki. Tak. I tutaj w momencie, kiedy moja prawa ręka jest podparta i prawa noga stoją na ziemi, lewą ręką wykonuję ruch, sięgając pod prawą pachę i do góry. Pod pachę, do góry. Pod pachę, do góry. Następnie zamieniamy sobie strony i powtarzamy w tej konfiguracji. Wydech. Wdech nosem, wydech. Tak, to pozwoli nam rozruszać kręgosłup. Dobrze, wracamy sobie do pozycji klęku podpartego. I teraz delikatnie opierając się na stopach, unosimy kolana do góry, ale tak na dwa centymetry nad poziom ziemi. I powrót. Wydech. Trzymamy sobie przez trzy oddechy. I wracamy. I to sobie powtórzcie w domu dziesięć razy. Mocno pracują ręce. Następnie z tej pozycji wykorzystajmy ją. Wchodzimy sobie w pozycję psa z głową w dół. Chwilkę utrzymujemy się w tej pozycji i wracamy. I znowu pies z głową w dół. Oddychamy, nie zatrzymujemy powietrza. I powrót. I znowu pies z głową w dół. Powrót. Do kolejnego ćwiczenia położymy się na plecach. Ja będę troszkę bokiem do Was zwrócona, żebyście lepiej widzieli. Nogi ustawiamy w dosyć szerokim rozkroku. I raz jedno biodro idzie do dołu, kolano idzie do dołu, drugie kolano ciągle utrzymujemy do sufitu. Wydech, wdech, powrót. I druga noga. Wydech, wdech, powrót. Wydech i wdech. Wydech, wdech. Wdech.
Tak. Następnie w tej samej pozycji ręce są albo oparte w taki sposób, jak ja to robię, albo położone wzdłuż ciała, jak Wam wygodniej. Napinamy dół brzucha, staramy się, żeby był aktywny. Jednocześnie rozpychamy brzuch na boki, delikatnie aktywizujemy pośladki i robimy sobie wznosy bioder. Wydech i pomalutku odkładamy kręg po kręgu i dopiero pośladki z wydechem. Wydech do góry, wdech, wracamy. Bardzo ważne jest, żebyście pamiętali tutaj o tym, żeby kolana nie zeszły się do środka. Tak. Potem, żeby utrudnić to ćwiczenie, podnosimy biodra, mocno staramy się utrzymać biodra nieruchomo. Przyciągamy sobie jedną nogę do brzucha, odstawiamy. Druga noga do brzucha, odstawiamy i odkładamy biodra na ziemię. Góra, jedna noga, powrót, druga noga, powrót, odkładamy biodra pomalutku. Góra, prawa, powrót, lewa, powrót i w dół. I teraz możemy sobie zrobić jeszcze oddechy. Ręce idą do góry i wydech, wracamy. Wdech nosem. Możemy zrobić sobie ten rowerek, który pewnie wszyscy znają z zajęć w W F u, aczkolwiek jeśli zrobicie go przez minutę, dwie, może trzy, naprawdę poczujecie, że mięśnie ćwiczą, tętno troszkę się podnosi. I na koniec ćwiczenia zakończymy sobie w siadzie skrzyżnym. Ręce wzdłuż ciała, tak żeby uspokoić oddech po serii rowerków. Wdech i wydech. Ćwiczenia, które przed chwilą Wam pokazałam, są bardzo prostym zestawem, raczej dla osób, które dopiero chciałyby zacząć swoją przygodę z ćwiczeniami. Natomiast warto pamiętać, że mamy teraz idealny moment do tego, żeby w ogóle zacząć ćwiczyć, jeśli ktoś tego nie robił, bo większość z nas spędza czas epidemii w domu. Dlatego naprawdę kawałek maty, kawałek przestrzeni i dobre chęci wystarczą, żeby zadbać o siebie.
Pamiętajcie, że ćwiczenia fizyczne nie tylko trenują Wasze mięśnie, nie tylko y, trenują układ krążenia, ale poprawiają też nastrój. Y, Są bardzo fajną, fajnym sposobem na to, żeby spędzić wolny czas także z rodziną, ale też wzmacniają odporność. Pamiętajcie o tym w dobie epidemii koronawirusa i do zobaczenia. Cześć!